Mieszane uczucia. Z jednej strony zwycięstwo oczywiście cieszy, jak każde. To był plan, który nakreśliliśmy przed tym meczem. Mieliśmy strategię na to spotkanie, która, która fantastycznie zapracowała. Ten mecz nie był piękny. Ja sobie zdaję sprawę, że kibice e, oczekiwali czegoś innego, natomiast dla nas najistotniejsze były punkty i tutaj ambicje indywidualne musieliśmy schować, e, ambicje drużyny były najważniejsze i to widziałem, fantastycznie graliśmy w obronie. Dołożyliśmy do tego trzy bramki oraz kilka niewykorzystanych sytuacji, które mogły ten wynik powiększyć. Cel, jaki, jaki postawiliśmy sobie wszyscy razem w szatni, to jest pojechać do Bytomia z nadzieją o utrzymanie. I my to zrobiliśmy. Tak naprawdę tabela może się jeszcze różnie poukładać. Doskonale wiemy, jakie realia są w czwarte, czwartej lidze. Kto spadnie, kto się utrzyma, tak naprawdę rozstrzygnie się po sezonie. Bardzo często tak się dzieje. Także nie pozostaje nam nic innego, jak jechać na Bytom. Fantastyczne miejsce, do, dobre, dobra drużyna. Liczymy na dobry mecz. Wszyscy na to liczymy i już czekamy z niecierpliwością.
Nie boi się trener stawiać na młodych zawodników. Dzisiaj zadebiutował szesnastolatek w drużynie od pierwszej minuty.
Ja w metrykę nikomu nie patrzę. Jeżeli tutaj zawodnik potwierdza na każdym treningu, że jest gotowy, metryka nie, nie odgrywa żadnej roli dla mnie. Tylko i wyłącznie umiejętności, charakter, który mu pozwoli odnaleźć się w sytuacjach, jest jedynym wyznacznikiem, którym się, którym się kieruję. Oczywiście w drużynie muszą być odpowiednie proporcje, natomiast młodzież połączona z doświadczeniem przynosi zawsze największe, najlepsze efekty. I ja to w Raciborzu tutaj robię.